Dzień dobry, namaste, cześć. I okazuje się, że 39. vlog będzie bardziej podcastem jak vlogiem. Cóż, bywa tak, że czasami dużo łatwiej jest zorganizować przemawianie samym dźwiękiem, aniżeli dołączany do tego obrazek. Zresztą, czy ten obrazek jest tak bardzo potrzebny? Możecie, nie spoglądając na ekran, wypić poranną czy przedpołudniową kawę w ramach kolejnego vlogowego czy vlogowo-podcastowego spotkania. Dziś będziemy mówili o wrażliwości. W delikatny sposób możesz wstrząsnąć światem, postępując delikatnie możesz to zrobić. Tak brzmiały słowa Mahatmy Gandhiego, dużo zgrabniej po angielsku jak po polsku. In a gentle way you can shake the world. I to jest jedna z moich ulubionych tajemnic do rozważania, do zauważania, bo zaskakująca jest ta siła delikatności i wrażliwości. Znalazłem ten cytat w jednym z komentarzy pod jednym ze swoich postów w social mediach i wówczas uświadomił mi coś bardzo niezwykłego i bardzo oczywistego zarazem, coś, przed czym wiele lat w pewnym sensie się broniłem, przed czym się chowałem. A kiedy to dopuściłem do siebie, to okazało się być czymś bardzo ważnym, istotnym, zmieniającym moje podejście do życia i również to, w jaki sposób świat w pewnym sensie na mnie patrzy. Bo jakoś to tak było, że od zawsze moje serce, moje działanie gdzieś ze swojej natury lokowały się po stronie tej delikatności i wrażliwości, aczkolwiek różne okoliczności życiowe, miejsca, w których bywałem, ludzie, z którymi przebywałem, pewne środowiskowe klimaty decydowały o tym, że tą wrażliwość jakoś w sobie chowałem. Nie eksponowałem jej, nie odwoływałem się do niej. Uważałem ją bardziej za coś wstydliwego, coś trudnego, coś niepotrzebnego, coś ograniczającego, aniżeli jakiś rodzaj siły. No bo rzeczywiście można by powiedzieć, że z perspektywy logiki i racjonalności to taka wrażliwość przynosiła czasami więcej kłopotu, aniżeli pożytku. Jakoś nie wypadało się tym publicznie chwalić, ani tego okazywać. Po co komu takie sytuacje, w których ktoś wzruszony filmem ociera łzy albo przygląda się czemuś i dopuszcza do siebie wzruszenie i to wzruszenie okazuje.
No i wymagało to w miarę przyrastania tych moich życiowych doświadczeń w konfrontacji z tym, co wokół było popularne, jakim należało być, a co czasami też było konieczne do przetrwania, takiego zaopatrywania się w kolejne warstwy zbroi, kolejne tarcze, kolejne maski, najprzeróżniejsze rodzaje życiowej twardości, którą się wykazywałem. Szło to gdzieś w stronę odcinania się od emocji, odwoływania do takich obronnych dawek cynizmu. Prawda jest taka, że <clears throat> korzystając z jakichś tam zasobów intelektualnych, rzeczywiście wiele rzeczy byłem w stanie obśmiać, potraktować z ironią, pobawić się czasami kosztem jakiejś sytuacji, albo nie daj Boże i ludzi powytykać pewne rzeczy. Nie było to fajne, często zostawiałem na tym polu boju, co prawda najmądrzejszy z całej wsi, ale samotny. Szukałem takiej swojej kompatybilności z tą twardą, bazującą na walce i konkurencji wizją świata, wizją ludzi, wizją życia, wizją pracy. No i nie powiem, momentami odnosiłem sukcesy. Bywało nieźle, ale tworzyło to wszystko taką skorupę, która coraz mocniej krępowała moje ruchy, która co prawda pozwalała szukać takich racjonalnych, mechanicznych, momentami manipulacyjnych kluczy do zmieniania zachowania otoczenia i siebie, do wywierania wpływu, ale per saldo czułem się z tym wszystkim coraz gorzej, coraz dalej od samego siebie. Ta skorupa w pewnym sensie ignorowała, odsuwała na najdalszy możliwy plan tą delikatność, tę wrażliwość, te emocje, te uczucia i tak naprawdę to, na co pozwalała, to co najwyżej na kreowanie takiej dobrze sprzedającej się osobowości w pewnym społecznym odbiorze, gdzieś marginalizując charakter, serce, duszę. Stawałem się coraz bardziej takim produktem, aniżeli samym sobą prawdziwym. Minęło sporo czasu, sporo się wydarzyło i przyszedł taki moment, w którym w jakimś sensie zgodziłem się na tą swoją wrażliwość i taką momentami delikatność i paradoksalnie okazało się, że zacząłem z tego wszystkiego czerpać bardzo dużo siły.
Zacząłem doświadczać takiego paradoksalnego zjawiska, które zauważył Jean-Claude Carrière, mówiąc, nasza wrażliwość nas zbliża, a nasza siła nas oddala. Jak się nad tym spokojnie zastanowić, jak trochę popatrzeć na sytuacje, których doświadczaliśmy, pogrzebać w swoim wnętrzu, to rzeczywiście okazuje się, że zbliżają nas te momenty, w których niejako odsłaniamy to swoje miękkie podbrzusze. Kiedy trzymamy gardę, kiedy jesteśmy w napięciu, kiedy jesteśmy w zbroi, to to nas oddala. Oczywiście nie zawsze możemy, nie zawsze to jest właściwe, nie zawsze to jest bezpieczne, żeby tą wrażliwość pokazywać, ale z czasem dochodzimy do takiej coraz większej kompetencji, umiejętności znajdowania tych sytuacji, w których tą wrażliwość można pokazać. I okazuje się, że ona wcale nie jest słabością, wcale nie jest niemęska, wcale nie ogranicza nas, a wręcz otwiera dodatkowe możliwości, dodatkowe przestrzenie, dodatkowe poziomy poznawania się z ludźmi. Funkcjonujemy w świecie, który jest bardzo mocno przebodźcowany, w którym dużo jest szoku, krzyku, hałasu, próżności, zalewu informacji, w którym jest bardzo dużo wywoływania lęku czy zazdrości, w którym jesteśmy kierowani w stronę takiego odczuwania, doświadczenia, poczucia własnej bezwartościowości na tle tych wszystkich, którzy błyszczą na różne sposoby. Przynajmniej w swoim publicznym wizerunku rozwijają się bardzo dynamicznie, robią wielkie kariery, zarabiają ogromne pieniądze, odnoszą niezwykłe sukcesy. Natomiast tak mi się wydaje, coraz częściej to zauważam, że delikatność i wrażliwość zaczynają być ponownie odkrywane jako taki szczery, prawdziwy język. I na tle tego, co obserwujemy, co często jest taką właśnie bardzo sztuczną, intensywną kreacją, coraz głośniej przebija się taki szlachetny dźwięk tej wrażliwości, prawdziwości poprzez sztuczność tego wszystkiego, co wokół nas jest. I ta wrażliwość zaczyna być pewnym rodzajem szansy dla każdego z nas, dla nas wszystkich, na to, żeby znowu się odnaleźć, znowu się spotkać, znowu być prawdziwymi, autentycznymi. Dla mnie ta wrażliwość zaczyna być pewnym nowym wymiarem siły, a może nawet rozróżniając za Davidem Hawkinsem siłę i moc, pewnym wymiarem mocy.
Ciekaw jestem, czy wy też dostrzegacie taką szczególną moc, którą niesie ze sobą wrażliwość, delikatność, wyczuwanie emocji. Czy zauważamy, czym różni się taka moc wrażliwości od powszechnie nadużywanej i przecenianej siły? I czy czujemy prawdziwość tej wrażliwości w konfrontacji ze światem sztucznych kreacji? Odpowiedzcie na te pytania w komentarzach. Zapytajcie, jeśli chcecie zapytać. Ja spoglądam do komentarzy pod wczorajszym krótkim vlogiem. Bardzo dziękuję za te wszystkie komentarze. Wspominałem o tym, że czasami powtarzamy za Scarlett O'Hara, pomyślę o tym jutro. Basia pisze bardzo motywująco, dziękuję. Mister Krzyś również dziękuję. Serducho od Mediteusza, serducho dla Mediteusza. Anka pisze, często przywołuje słowa Scarlett. Agata dziękuję, dziękujemy Agacie. Hanna dziękuję. Ania, czasem to faktycznie najlepszy sposób. Taki nieudany dzień każdemu się zdarza i być może jest to nawet potrzebne od czasu do czasu. Tak potrzebne, jako taki kontrapunkt, jako ta odrobina czerni, żeby zobaczyć, jak wygląda biel. Agnieszka pisze, do mnie też przychodzą takie dni, przecież nic się nie stanie, jeśli pomyślę o tym jutro. Karina jak zwykle czeka na kolejnego vloga i komentuje. Oczywiście są takie dni w moim życiu i często zdarza mi się, że następnego dnia mówię sobie po raz drugi jutro i łapię się, że powinnam być konsekwentna i uważna w tym słowie jutro, aby było to tylko pomyślę o tym jutro, a nie 3 dni tak postępować. No tak, czasami przedłuża się ponad jeden dzień ten stan. Jolanta pisze, witam panie Jarku, tak bywają takie dni, że jeśli coś nam nie wychodzi, nie mamy na coś pomysłu, lepiej odłożyć tę sprawę do jutra. Ja też dosyć często stosuję niezapomniane słowa Scarlett O'Hara, pomyślę o tym jutro. Jola pisze, bałam się bardzo porodu i pamiętam, że sobie to często w ciąży powtarzałam, pomyślę o tym jutro. No widzę, że nie ja jedyny jestem fanem Scarlett O'Hary, a może nie tyle Scarlett O'Hary, co jej podejścia do życia zamkniętego w tych słowach. Pomyślę o tym jutro. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie, 39. Jutro kolejny vlog, 40. Ten był vlogiem o charakterze bardziej podcastowym. Pożegnam się tradycyjnie słowami. Odetchnijmy spokojem, mamy to w sobie, żyjmy w pełni i podajmy dalej. Ktoś może tego potrzebować.